Wszyscy już dobrze wiemy, że cały kod źródłowy G T A pięć został zlikowany. Natomiast co się z tym kodem dalej stało? Czy został komuś sprzedany? Czy może haker nadal czeka na dobrą ofertę? O tym pogadamy w dzisiejszym odcinku. Oprócz tego wspomnimy sobie o twórcach, którzy namawiają do piracenia swojej gry, Meksyku w pełni możliwym do eksploracji w Red Dead Redemption dwa, nowych informacjach o grach Rockstara pozyskanych bezpośrednio z plików oraz o tym, jak duży postęp zrobiło G T A sześć względem piątki. A jeśli w tym momencie nie macie w co grać i chcecie kupić coś po najlepszej możliwej cenie, no to koniecznie sprawdzajcie ofertę na eneba kropka com. Jest to serwis, który oferuje w tym momencie ponad dziesięć tysięcy gier, tak jak już mówiłem, w okazyjnych cenach. Wystarczy, że wejdziecie w link w opisie, wybierzecie daną lub kilka gier, dodacie ją do koszyka, wybierzecie jedną spośród naprawdę wielu metod płatności, no i w sumie to tyle. Kod zostanie wam od razu udostępniony, a jeśli działyby się jakieś problemy, no to pamiętajcie, że support na Enebie działa dwadzieścia cztery na siedem, więc koniecznie sprawdzajcie wszystkie linki podane w opisie. Wszyscy dobrze wiemy, jakie konsekwencje niesie za sobą wyciek kodu źródłowego G T A pięć, szczególnie jeśli mówimy o G T A Online. Będąc w posiadaniu takiego kodu źródłowego, można naprawdę napsuć krwi graczom i może równie dobrze całkowicie zniszczyć G T A Online. Jak się okazuje, kod źródłowy G T A pięć został sprzedany za naprawdę śmieszną cenę, no i powiem wam, że mocno się zdziwiłem. Mowa tutaj, uwaga, o dwóch tysiącach dolarów. Na tę kwotę miało złożyć się kilka osób ze społeczności moderskiej, natomiast jak dowiadujemy się z dostępnych informacji, które zostały przekazane przez insidera na Twitterze, Kieron Austin, który miał uczestniczyć w tej transakcji, nie zapłacił za kod źródłowy i tak naprawdę otrzymał go całkowicie za darmo. Jest to naprawdę chora sytuacja, ale to nie wszystko. Słuchajcie dalej, bo naprawdę jest grubo. Kolejno stwierdził, że sobie ten kod źródłowy sprzeda, no i postawił tutaj ofertę sześciu tysięcy dolarów. Więc jakby za ten kod zapłacił, no to miałby cztery tysiące zysku, no a tak to ma sześć tysięcy. No niestety dla niego transakcji nie udało się sfinalizować. Zatem stwierdził, że jest to za duża cena, no i postanowił sprzedać kod źródłowy na Discordzie za kwotę od stu dziewięćdziesięciu dziewięciu do pięciuset dolarów. No jak widzicie, jest to cena dużo mniejsza, no ale dla niego nie miało to aż takiego znaczenia, ze względu na to, że nic nie zapłacił, no i tak czy siak zarabiał. Warto dodać również, że Kieron Austin jest ojcem, zatem ryzykuje bardzo dużo, no i bardzo możliwe, że jak rozpocznie się śledztwo, a pewnie już się rozpoczęło, tak gościa może spotkać naprawdę surowa kara. Natomiast finalnie, czy udało mu się ten kod sprzedać? No nie. Ten cały swój misterny plan miał ujawnić na Discordzie. Oczywiście mowa tutaj o oszustwach na naprawdę szeroką skalę, ze względu na to, że mowa tutaj o pełnym kodzie źródłowym G T A pięć i jak widzicie, ludzie nie chcą go kupić nawet za pięćset dolarów. Pewnie wchodziło tu też w grę to, że mu nie wierzyli. Wygląda na to, że cała ta ekipa prędzej czy później się doigra, ponieważ ich dane już wyciekają do sieci i myślę, że jest to tylko kwestia paru dni, a może tygodni. Później jeszcze sobie do tematu G T A wrócimy. Mimo tych wszystkich pozytywnych słów o Red Dead Redemption dwa, czyli gry z dwa tysiące osiemnastego roku, która była i nadal jest wielkim, wielkim hitem, brakowało tam jednej ważnej rzeczy, a mianowicie mapy Meksyku, która naprawdę świetnie dopełniłaby ten cały tytuł, no i byłoby oczywiście jeszcze więcej rzeczy do odkrycia. I cóż, gracze zawsze są głodni nowego kontentu, zatem mam dla was mod, który jest zbawieniem, jeśli chodzi o nową zawartość dla Red Dead Redemption dwa.
Modyfikacja przenosi mapę z jedynki do dwójki oraz poprawia jakość tekstur, przebudowuje miasta oraz postacie niezależne. Mod jest co prawda nadal we wczesnym dostępie, ze względu na to, że prace są cały czas w toku i nie jest to takie proste, aby idealnie odwzorować wszystkie rzeczy. Nadal jest kilka rzeczy do dodania lub stworzenia, natomiast jedno miejsce jest skończone już w stu procentach, a jest to Casa Madrugada. No i oczywiście jest już dostępny do pobrania, link macie w opisie. No i jeśli chcecie sprawdzić, co finalnie w tej ostatecznej wersji wniesie ze sobą modyfikacja, no to koniecznie sprawdzajcie skończoną w stu procentach lokację, o której wspomniałem już wcześniej. No i to terytorium oczywiście charakteryzuje się tym, że wygląda zupełnie inaczej, mówi się tam rzecz jasna w innym języku i jest tam zupełnie odmienna atmosfera niż na pozostałym terenie. No i prawdę mówiąc szkoda, że nie zostało dodane poprzez jakiegoś D L C-ka do Red Dead dwa, tak oficjalnie, no bo wiadomo, że modyfikacja zawsze będzie się różnić od tego, co przyszykował deweloper. Nie ma tu też na tyle dużo pieniędzy, żeby zrobić to szybko i sprawnie, zatem do pełnego ukończenia modyfikacji będziemy musieli jeszcze raczej trochę poczekać, ale i tak na ten moment prezentuje się to naprawdę bardzo ładnie. Slay the Princess to jedna z najlepiej ocenianych gier tego roku. Jest to opowieść stawiająca nas w horrorowym, przygodowym klimacie, w bardzo, bardzo ciekawej stylistyce i odpowiadają za nią twórcy Scarlet Hollow. Gra ma przytłaczająco pozytywne opinie na Steamie i mówimy tutaj o tytule, który przez wiele osób oceniany jest jako dziesięć na dziesięć. No ale dobra, przejdźmy sobie już do treści newsa, który, jak już zajawiłem na samym początku, tyczy tego, że deweloperzy namawiają do krakowania tej gry. Nie przesłyszeliście się, deweloper namawia do piracenia własnego tytułu, a już tłumaczę, czym jest to spowodowane, bo jest to dość ciekawe i śmieszne podejście. Na oficjalnym koncie twórców na Xie otrzymaliśmy bardzo ciekawą wypowiedź, która dotyczy oglądania gameplayu oraz oczywiście płacenia za tytuł. Twórcy jasno tam tłumaczą, że ich gra jest najlepsza wtedy, gdy gra się samemu, a nie ogląda się rozgrywkę innej osoby, na przykład na YouTubie czy na Twitchu. Wspomnieli również, że jeśli pieniądze stanowią problem, no to można tę grę spiracić, a dopiero później, gdy zarobi się troszkę kasy, można swoją kopię zakupić. No podejście jest bardzo ciekawe, no i widać tutaj, jak bardzo twórcom zależy na tym, aby każdy gracz poznał historię po swojemu oraz przemyślał to na swój własny sposób bez zbędnego komentarza. I akurat w przypadku tej gry, gdzie to gracz podejmuje najważniejsze decyzje, jest to bardzo ważne, żeby każdy poznał tę opowieść po swojemu. Agent, czyli niewydana, skradankowa gra opracowywana przez Rockstar North, wycieka do sieci, a informacje na temat tego tytułu zostały zawarte w plikach do G T A pięć, co ciekawe. No i otrzymaliśmy masę screenshotów, które pochodzą bezpośrednio z gry, no i pokazują to, jak wygląda poziom podwodny i widzę tutaj naprawdę wiele podobieństw, jeśli chodzi o grafikę oraz chociażby minimapę, w tym jak wyglądało G T A cztery. Mamy tam głównego bohatera pływającego w stroju nurka i badanie jakichś różnych podwodnych elementów oraz projekty tych wszystkich platform od podstaw. Wszystkie te screenshoty znajdziecie na naszym Twitterze ze względu na to, że ryzykujemy bardzo dużo z publikowaniem takich rzeczy na YouTubie, zatem zapraszam serdecznie do linku w opisie. Ludzie dokopali się także do istniejącego modelu mapy Liberty City do G T A pięć, co jest widoczne w plikach. No i co prawda nie mamy tutaj aż tak wielu zdjęć jak w przypadku Agenta, natomiast widać, że faktycznie D L C do G T A pięć związane z Liberty City było planowane, no i zostało finalnie odrzucone. Zatem za sprawą tych ostatnich świątecznych wycieków w sieci ląduje naprawdę masa ciekawych rzeczy, no i myślę, że o wielu z nich nawet byście nie pomyśleli. Jest to również o tyle ciekawe, że w tych całych plikach G T A pięć są informacje z gry Agent, a potwierdzeniem na to są pliki w dokumentacji, gdzie screenshoty z Agenta zostały określane jako Jimmy, co było nazwą kodową dla całego projektu. Odkąd ukazał się zwiastun G T A sześć, w internecie dyskutuje się o tym, czy wygląda on dobrze, czy wygląda on źle, czy może jest jednak średni i generalnie trwa to w nieskończoność. Z mojej perspektywy zwiastun wygląda naprawdę bardzo dobrze i szczerze ja się tam do niczego nie przyczepiam, wygląda to naprawdę świetnie. Natomiast przejdźmy sobie już do materiału, który przedstawia konkretne porównanie, który pokazuje to, jak zwiastun wyglądałby na silniku z G T A pięć. No i spójrzcie sobie tylko na to. Jest to widoczny, jest to <laughs> widoczny skok jakości. Spójrzcie sobie na Lucię, spójrzcie sobie na innych bohaterów. Jakby dosłownie słyszałem komentarze, że zwiastun G T A sześć wygląda jak wydarty z G T A pięć. No i widzicie w tym momencie, że to jest różnica. Jakby ludzie, którzy tak mówili, już totalnie raczej nie mają argumentów. No i macie tutaj jasne porównanie tego, że G T A sześć wygląda <laughs> naprawdę bardzo dobrze i jest to niesamowity postęp. Nie ma tutaj mowy o totalnej kopii G T A pięć i zrobieniu czegoś na odwal się, a faktycznie G T A sześć wychodzi kilka poziomów wyżej. Gracze pod tym materiałem też są raczej zgodni z tym, że G T A sześć zrobiło duży postęp, no i wydaje mi się, że ten materiał był bardzo potrzebny, chociażby dla osób, które mówiły, że G T A sześć wygląda tak jak piątka i że totalnie nic się tam nie zmieniło, poza paroma drobnymi rzeczami. Zatem już teraz widzimy, że z G T A sześć naprawdę nie będzie żartów, no i nic, tylko czekać na dwa tysiące dwudziesty piąty rok, o ile nic się tam nie opóźni. Akurat w przypadku gier Rockstara opóźnienia są całkiem możliwe, wiele osób twierdzi, że G T A sześć raczej zaliczy drobną albo większą obsuwę, natomiast pewnie nauczeni doświadczeniem swoim i innych deweloperów będą chcieli tego za wszelką cenę uniknąć. Miejmy taką nadzieję. Dziękuję wam bardzo serdecznie za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Życzę wam wszystkim udanego Sylwestra oraz szczęśliwego nowego roku. Trzymajcie się, no i do następnego.